Dzień dobry Państwu, Marcin Dosz, ujawniamy kropka com. Dzisiaj kącik polityczny. Kącik polityczny związany z obsadą stanowisk wiceprezydentów Wrocławia. Jak wiadomo, do niedawna wiceprezydentów Wrocławia było czterech. Był to Jakub Mazur, była to Renata Granowska, był to Sebastian Lorenz i był to Bartłomiej Ciążyński. Teraz sytuacja ma ulec zmianie. Zanim Jacek Sutryk został prezydentem, zawarł sojusz z Platformą Obywatelską. W myśl tego sojuszu dwa stołki dla wiceprezydentów mają przypaść właśnie ludziom związanych z Platformą Obywatelską. I w teorii mogliby być to sam, ci sami prezydenci co wcześniej, czyli Lorenz i Granowska, z tym, że Granowska jest już radną Sejmiku Województwa i nie może być, nie może piastować funkcji wiceprezydenta Wrocławia, a Sebastian Lorenz jest y, takim przeciwieństwem ulubieńca y, Michała Jarosa, szefa Platformy Obywatelskiej na Dolnym Śląsku. Michał Jaros nie lubi Sebastiana Lorenza, Sebastian Lorenz nie lubi Michała Jarosa, więc ciężko się spodziewać, aby kontynuował swoją misję, skoro to Jaros jeszcze wskazuje wiceprezydentów Wrocławia. Więc tutaj mamy dwa wolne miejsca do obsadzenia. No i padają tutaj bardzo różne nazwiska. Mówi się na przykład o Izabeli Duchnowskiej, związanej z Koalicji Obywatelskiej. Pani Iza zrobiła świetny wynik w wyborach do Rady Miejskiej. Szturmem podbiła, to, to weszła do tego gremium. Jeżeli ona by została wiceprezydentem Wrocławia, i to jest jej największy minus, to zwolniłaby miejsce właśnie w Radzie i wtedy jej miejsce zajęłaby Agata, Agata Gwadera-Urlep z Koalicji Obywatelskiej, z Platformy Obywatelskiej. Pani Agata ma ten jeden spory problem, że jest opłacana przez Jacka Sutryka, przez spółkę miejską Spartan. Prawie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, tyle zarabia Agata Gwadera-Urlep, nie do końca wiadomo za co, natomiast byłaby to osoba no, bardziej chyba przychylna Jackowi Sutrykowi, a nie Koalicji Obywatelskiej, w związku z tym, że po prostu to Sutryk jej płaci, a nie Koalicja Obywatelska, więc nie chcą do tego dopuścić, nie chcą się osłabiać, więc Izabela Duchnowska nie zostanie wiceprezydentem Wrocławia, głównie dlatego, że jej miejsce zajęłaby Gwadera Urlep. Poszukiwania więc trwają. Jest kilka kandydatur bardziej poważnych i mniej poważnych. Słyszałem na przykład o Mateuszu Jędrachowiczu. Jędrachowiczu. To jest prawa ręka Michała Jarosa. Był przez chwilę radnym miejskim na parę miesięcy przed, przed zakończeniem kadencji. Został tym radnym po wyborach parlamentarnych, zajął wolne miejsce. Później Startował do sejmiku z drugiego czy też z trzeciego miejsca, w każdym razie z bardzo wysokiego i poległ z kretesem. Natomiast no, to nie jest chyba kandydatura, którą Michał Jaros będzie mógł tutaj kogokolwiek przekonać, ale życzę powodzenia. Jest parę innych osób branych pod uwagę. Mówi się nawet o Michale Jarosie, że on mógłby być zastępcą Jacka Sutryka. Pięć lat temu też miał być i go wtedy oszukano. Ciekawe, jak będzie teraz. Jakub Mazur, bo to jest ciekawa sytuacja. Jakub Mazur, który e, no, jest znany głównie z tego, że ma bardzo bliskie, miał bardzo bliskie związki z PiSem. Jakub Mazur prawdopodobnie będzie nadal wiceprezydentem Wrocławia. Co prawda Platforma Obywatelska w, w trakcie negocjacji z prezydentem Sutrykiem jeszcze przed wyborami mówiła, że nie życzy sobie, aby Jakub Mazur powiązany z PiSem był, wicepre-, był wiceprezydentem, ale zdaje się z tym, z tym diktum niewiele osób sobie cokolwiek poważnego zrobiło, więc, więc Mazur raczej utrzyma stanowisko i zostanie jeszcze jedno miejsce do obsadzenia, czyli miejsce po Bartłomieju Ciążyńskim. Tu jest też ciekawa sytuacja. Bartek Ciążyński to jest ciekawy samorządowiec. On ma swoje za uszami. Okłamał mnie kiedyś na przykład, że nie pobiera pieniędzy z miasta, a później się okazało, że owszem, pobiera, że był radcą prawnym, będąc jednocześnie radnym miejskim, że był radcą prawnym zatrudnionym w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. Bartek mnie okłamał, ja mam to w pamięci, natomiast jest to osoba mimo wszystko ciekawa. Jeżeli przestanie kłamać, no to może, może będzie z niego większy pożytek dla Wrocławia. Jak na razie był wiceprezydentem i raczej nim już nie będzie, ale nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że jeżeli przyjmie ten, tą posadę, to wtedy na jego miejsce do Rady Miejskiej wejdzie Alicja Tchórz, to jest pani sportsmenka, która nie jest związana z Lewicą, tylko bardziej z ekipą Jacka Sutryka, więc generalnie klub Lewicy byłby osłabiony, a wzmocniłby się jednoosobowy klub Jarosława Krauzego. Stąd też raczej Bartek Ciążyński nie będzie wiceprezydentem i w kontekście na pytanie, kto będzie wiceprezydentem, no najczęściej słyszy się dwa nazwiska, jeżeli chodzi o Lewicę. Ryszarda Kesslera, który ma pewnie swoje różne cechy pozytywne, natomiast z negatywnych to można wymienić na przykład taką, że nigdy niczym nie zarządzał, więc trudno nagle, żeby sobie poradził z zarządzaniem, co prawda jako wiceprezydent, ale jednak Wrocławiem, więc ta kandydatura jest, no nie wiem, czy, czy do końca poważna. Ryszard Kessler na pewno e, też no, zweryfikował się w wyborach do sejmiku, fatalny wynik. E, to też świadczy o tym, że to nazwisko pada, że Lewica ma bardzo krótką ławkę. Będzie ratował prawdopodobnie honor Lewicy e, Czesław Cyrul. Czesław Cyrul to wieloletni działacz S L D, były przewodniczący tej partii we Wrocławiu, pewnie ma minusy, natomiast należy dostrzec plusy. To jest gość, który zna się na zarządzaniu, w przeciwieństwie do Kesslera, ma bogate doświadczenia na stanowiskach menadżerskich, jest obecny na styku biznesu i polityki w zasadzie od kilkudziesięciu lat, bo tu przechodzimy do minusów. Pan Czesław ma już lat siedemdziesiąt trzy i umówmy się, sam zresztą o tym mówi, że czas na emeryturę, ale wydaje mi się, nie tylko mi się wydaje, że to byłaby dobra kandydatura na wiceprezydenta Wrocławia, zwłaszcza że też nie pali się do tej kandydatury na przykład Dominik Kłosowski, który gdzieś tam też jest wymieniany. Czesław Cyrul byłby na pewno ciekawym elementem we wrocławskiej układance, jeżeli chodzi o budowę no, ścisłego zarządu miasta Wrocławia. Zobaczymy, jak będzie. Zostańmy jeszcze na chwilę przy Lewicy. Do Rady Miejskiej dostała się pani Anna Kołodziej. Anna Kołodziej wystartuje też w wyborach do Europarlamentu. Oczywiście z listy Lewicy. Jedynką w wyborach do Europarlamentu jest Krzysztof Śmiszek, który marzy o tym, żeby zamieszkać w Brukseli. Co łączy Krzysztofa Śmiszka z Anną Kołodziej? Przede wszystkim to, że Anna Kołodziej jest jego podwładną asystentką pana posła wiceministra sprawiedliwości Śmiszka. Anna Kołodziej będzie miała numer dwa na liście do Europarlamentu, Krzysztof Śmiszek miejsce numer jeden. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na tym przykładzie widać, jak działa lewica, przynajmniej jej część na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie. Dwójką miała być bowiem Marcelina Zawisza, osoba znana, kompetentna, przede wszystkim zaś rozpoznawalna. I ona, będąc na miejscu numer dwa, byłaby realnym zagroż- zagrożeniem dla pana Krzysztofa Śmiszka. No i ten zrobił wszystko, żeby na miejscu numer dwa była nikomu nieznana, bardziej, szerzej nikomu nieznana, przepraszam, Anna Kołodziej zamiast Marceliny Zawiszy, która po prostu Śmiszka mogłaby przeskoczyć i zająć jego miejsce w Brukseli. Tak, proszę Państwa, we wrocławskiej lewicy, dolnośląskiej lewicy się już zaczyna, się już zaczyna gotować. Wielu osobom się po prostu nie podoba to, co się dzieje w tym ugrupowaniu. Kwasy coraz większe, zwłaszcza na styku S L D Wiosna. Te dwa ugrupowania przecież tworzą tak zwaną nową lewicę i tutaj mamy do czynienia z pierwszymi poważnymi tarciami. Coś mi się wydaje, że może być bardzo źle, jeżeli chodzi o wrocławską lewicę, jeżeli te relacje nie zostaną uspokojone, jeżeli wyborcy nie dostają, nie dostaną czytelnego sygnału, że ta partia jest dla nich, dla mieszkańców, a nie dla polityków, że partia Nowa Lewica ma funkcjonować dlatego, żeby poprawiać byt mieszkańców, a nie dlatego, żeby poprawiać byt swoich członków. A tak to niestety teraz wygląda i co więcej, coraz częściej mówi się o tym w samej partii. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.